Mówiąc dzisiaj w światach wodnych, pierwszy ta biomedyka. Chcieliśmy pokazać tą największą inwestycję.
Problem naszemu miastu był nie, ten problem nie mógł być rozwiązany, by była zgodna z prawem wspólnotowym, wszak wówczas zakończona została.
Będzie wreszcie kraju czystej wody na świecie. No, chcemy wierzyć, że tak będzie, bo Ełk jest takim znakomitym przykładem, kiedy wiele często różnych przecież interesów samorządów lokalnych, ludzi, instytucji potrafi zgodnie współpracować. I to, że doprowadziliście Państwo do tego, że te kilkanaście gmin, cztery powiaty, cztery miasta potrafiły zgodnie aplikować po pieniądze unijne, a potem równie zgodnie je wydawać, inwestować, to dzisiaj widzieliśmy, jest niezmiernie budującym przykładem i prawdę powiedziawszy nie tak częstym w Polsce, bo znamy przecież przypadki związków gmin, które się albo nie utworzyły, albo krótko po utworzeniu się rozpadły.
Także z tego punktu widzenia jest Ełk i cała okolica znakomitym do-, przykładem i dowodem na to, co może zgodna współpraca. Jest również przykładem na to, że warto i trzeba aplikować po pieniądze i inwestować je w sposób rozsądny. W tym gronie nie muszę tu chyba mówić i przytaczać liczb, jak daleko jesteśmy za Unią Europejską w dziedzinie segregacji, odzysku, recyklingu i tak dalej, i tak dalej. Ta działalność ełcka znakomicie wpisuje się w politykę ekologiczną państwa, w politykę, którą realizuje minister środowiska, w politykę nadrabiania zaległości w dziedzinie ochrony środowiska. Pozwólcie Państwo, że wyrażając podziękowanie wszystkim tym, którzy przyczynili się, a przecież ich bardzo dużo, do powstania tej inwestycji, do jej realizacji, do tego, że Mazury, Polska będą, są piękne. Odznakę honorową za zasługi dla ochrony środowiska i gospodarki wodnej panu Edwardowi Palczewskiemu niezmiernie. Wielka radość nagradzać kogoś, kto jest tak bardzo zaangażowany, oddany sprawie, tak dobrej sprawie.
Gratuluję, bo to jest bardzo ważna odznaka dla człowieka, który pracuje w ochronie środowiska.
Ta ochrona środowiska, a szczególnie ten projekt, mógł się powieść. Zacznę przede wszystkim od prezydenta miasta Ełku, poprzez wójtów i burmistrzów gmin członkowskich, władze Związku Międzygminnego, przedstawicieli instytucji zaangażowanych w ochronę środowiska. Choćby nawet i pan wojewoda, jak państwo wiecie, pan wojewoda jako przedstawiciel swego czasu gminy Gołdap brał czynny udział przy tworzeniu Związku Międzygminnego, a w tej chwili jako, jako wojewoda bardzo mocno nas wspiera. Padło na mnie z całego serca, serca serdecznie dziękuję.
W dniu dzisiejszym zobaczyłem, jaki jest postęp prac na zakładzie unieszkodliwiania odpadów komunalnych w Ełku. Trzeba historycznie też się odnieść do tego, że to właśnie Ełk i Mazury przez wiele, wiele lat z różnych powodów były bardzo zaniedbane. I ta inicjatywa, która powoduje, że tworzy się piękny zakład unieszkodliwiania odpadów komunalnych. Od razu dostałem trzy zadania do rozwiązania. Droga, tak, dalsze decyzje, pozwolenie na budowę i trzeci powód to pamiętanie o tym zakładzie. Ja pamiętam, ja z całym sercem do tego podchodzę i deklaruję Państwu, że w przypadku tych najważniejszych decyzji, które będą skierowane na Ełk i na zakład, będę całym sercem, o czym deklarowałem panu prezesowi, panu, e, e, panu e, Prezydentowi i życzę, abyście Państwo nadal tak mocno wspierali ekologię, przyrodę województwa warmińsko-mazurskiego ze szczególnym uwzględnieniem części mazurskiej.